Bruti. Co tam biegunik? Idzie. Co tam Markusik? Aloha, bracia i siostry. Dzisiaj wybrałem się na misję śladami wilków. Zobaczcie, zobaczcie, jakie wilki to mają łapy wielkie. Niebezpieczna misja. I mamy wilka. <laughs> O, aloha, bracia i siostry. <laughs> Dzisiaj jestem na spacerku właśnie z wilkiem. <laughs> Piękny, piękny piesek z Fundacji Wystarczy Chcieć. Ja właśnie obecnie tutaj jestem z pieskami, wyprowadzam je na spacerki. Brutus szuka obecnie domu i to jest cudowny, cudowny piesek. <laughs> I Chwila, chwila, teraz muszę operować jedną ręką. <laughs> I kurczę, ostatnio bardzo się otwieram na poznawanie świata zwierząt. I to jest cudowne, jak wiele możemy się nauczyć od zwierząt, a właśnie takich psiaków. To jest tak wielka i cenna mądrość. Poczekaj, Bruti. Czekaj, o. A skoro właśnie akurat mam taką możliwość, to mogę pokazać. Poczekaj, Bruti. O. Piękny, piękny wilczur. Brutus! Chyba coś zauważył. O. Idzie. Co tam, Brutus? Jakby ktoś szukał pieska do adopcji, to Brutus właśnie znajduje się we fundacji Wystarczy Chcieć. Można znaleźć ich na Facebooku. <laughs> A tam... O nie, chwila, chwila. <laughs> Operowanie jedną ręką, wszystko się trzęsie. <laughs> Niestety. Oj. Obserwowanie pieska, jak nasłuchuje. A teraz się wytrząsł. To jest tak wielka magia właśnie kontakt z pieskami. Mi w życiu chyba trochę brakowało takiego kontaktu. Nie za bardzo miałem w życiu okazję opiekować się zwierzakami. A teraz aktualnie <laughs> mam cały czas kontakt z czterema. <laughs> Pokażę w dalszej części filmu inne pieski. I właśnie to, jak pieski kochają człowieka, to jest po prostu istna magia i wow, przebywanie z nimi, głaskanie, obserwowanie, po prostu przepiękna, przepiękna rzecz. <laughs> I cóż, robimy stop klatkę i zapewne <laughs> do zobaczenia w prezentacji kolejnego owsiaka. <laughs> Nie, może prezentacja to złe słowo, ale właśnie Brutus i jeszcze jeden jumper szukają swojego domu, a także są fajni rezydenci, Hela i Markus. No ale tutaj wszystko pokażę. Kurczę, świat zwierząt jest tak, tak piękny. Oczywiście ja tutaj chciałbym, żeby zwierzęta sobie mieszkały w lesie i tak dalej. I by idąc do lasu można było podziwiać zwierzęta, kochać je, więc nie do końca ze mną rezonuje ten obecny świat, ci wszyscy myśliwi i tak dalej w ogóle, <laughs> ale cóż, Uczmy się od zwierząt, to jest piękna. Może kiedyś właśnie będzie taka sytuacja na świecie, że idąc do lasu będzie można pogłaskać sarnę, wilka, czy jakiekolwiek inne zwierzę. <laughs> A może jeszcze wilki gdzieś tutaj <laughs> znajdziemy. <laughs> Pozdrawiam serdecznie, aloha. Brutus. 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 Co tam, Brutus? Brutus. Co tam, Bruti? No co tam, Bruti? O, piękny psiak. Duży. A to Jumper. Jumper również szuka domu. Fajny piesek. Szalony. <laughs> Lubi skakać. To sama nazwa Jumper. <laughs> No ale też młody jeszcze. Jumper. Co tam, Jumper? Ojku. <laughs> No właśnie, to jest Jumper. Teraz chyba czegoś tam szuka. Co tam, Jumperek? Teraz coś tam <laughs> szuka, szuka. O. Fajne pieski, <laughs> które szukają swojego domu. Co tam, Jumper?
A tutaj dwa gospodarze, Hela i Markus. <laughs> To akurat są też pieski fundacji, gospodarze, ale one akurat nie są do adopcji, bo właśnie są tutaj już na stałe. Markus, cudowny piesek, niewidomy, ale jego świat jest cudowny. I Hela sobie siedzi i na coś patrzy, bo tam jest okno. <laughs> Wow! I takie spędzanie ze zwierzakami to cudowna rzecz i każdy piesek jest całkowicie inny. <laughs> O, Heluś. Jak tam, Heluś? Teraz spokojne. O. <laughs> Taki po prostu spontaniczny filmik. Jakby ktoś właśnie szukał psiaków do adopcji, to zapraszam jeszcze raz na Facebooka Wystarczy Chcieć, Fundacja. Tam jest troszkę piesków do przygarnięcia. <laughs> Teraz coś spokojne. Bardzo możliwe, że pieski czują kamerę, bo to wszystko jest energią, a zwierzęta na pewno wiele czują. <laughs> Tak samo Markus, jak tutaj <laughs> ciekawie sobie leży. I cóż można powiedzieć. <laughs> Dziękuję za obejrzenie takiego filmiku. Może troszkę bez żadnych przekazów, no ale myślę, że samym przekazem jest to, jak wiele możemy się od tych zwierzaków nauczyć. <laughs> A może też ktoś dzięki temu filmikowi wejdzie na stronę fundacji i znajdzie psiaka do przygarnięcia dla siebie. <laughs> Jumpera i Brutusa jak najbardziej polecam. Sam się nimi opiekuję i wyprowadzam na spacery, <laughs> więc kochane psiaki. No, Jumper szalony, ale no cóż, tak samo jak to pieski mają różne charaktery. <laughs> Aloha, pozdrawiam serdecznie. Oj, Hela teraz już sobie poszła drzemać. <laughs> Hela.
O, tylko Markus zareagował. <laughs> Pa, pa, drodzy widzowie.